Atmosfera jak zwykle wspaniała.
Medal naszej chwaszczyńskiej dziesiątki e, równie wspaniały jak w ubiegłym roku. E, oczywiście ta impreza jest e, w cyklu Kaszuby Biegają, także logo e, organizacji. E, jest też gmina Żukowo, to pan burmistrz, który jest e, patronem naszego wydarzenia.
Start! Moi drodzy, pobiegli.
Dziękuję serdecznie, Magdaleno. Świetny prezent, w ogóle świetna impreza, fajnie zorganizowana, jestem bardzo szczęśliwy, zadowolony.
Mam plan e, przebiec cały ten cykl Kaszuby Biegają.
Bardzo przyjemna impreza.
Czuję się fantastycznie i naprawdę cieszę się, że porzuciłem kanapę na rzecz dzisiejszego biegu.
Atmosfera jak zwykle rewelacyjna, jak na takich spotkaniach i aby tak dalej. Na pewno będziemy za rok.
Wybrałem Chwaszczyno, bo pomyślałem, że zacznę tylko na razie się skupię na Kaszubach, biega, Kaszuby Biegają.
Włączyli się radni, właśnie pani sołtys, ja, wiele firm nas wsparło.
Irek, jesteśmy z tobą!